Co robisz? To mój telefon.
Emilia, wiem, że nie powinienem brać twojej komórki. Okej, ale wziąłem. A wiesz czemu? Bo nie zamierzam pozwolić ci dalej kłamać.
Oj, Matteo, nie mów mi, że próbowałeś znaleźć zdjęcie naszego buziaka. Jeśli tak, to nie trzeba było zabierać mi telefonu. Mem z tym zdjęciem jest wszędzie.
Szukałem nagrania, z którego wyciągnęłaś to zdjęcie, ale go nie znalazłem. Skasowałaś je?
Jasne, że nie. Przecież to moja karta przetargowa.
W jakim sensie, Emilia?
Aj, chłopaki, pomyślcie trochę, co? Mam w posiadaniu jedyny dowód, dzięki któremu mógłbyś wrócić do Luny. A więc to był twój plan, żeby mnie rozproszyć i przeszukać moją komórkę. Chłopaki, ale wstyd, nie umiecie tego robić. Trzeba być bardziej kreatywnym.
Emilia, posłuchaj, bo nie zamierzam się powtarzać. Potrzebuję tego nagrania, tak? Potrzebuję go, bo jest dla mnie ważny.
I co z tego? Ach, musisz w końcu zrozumieć, że nie możesz już zrobić nic.
Emilia, czemu? Po co? Dlaczego nie zostawisz ich w spokoju?
Czemu cię to obchodzi?
Są dla mnie ważni.
To bardzo mi przykro, ale to nie twoja sprawa. A Matteo i ja mamy teraz do pogadania.
Jeśli chcesz mi coś powiedzieć, to zrób to teraz, okej? Bo chcę, żeby Simon był tego świadkiem.
Dobrze, to bardzo proste. Nie ma sensu, żebyśmy się kłócili, Matteo. Ty mnie potrzebujesz tak samo, jak ja ciebie. A więc razem możemy osiągnąć to, czego chcemy.
Więc co proponujesz? Bo doskonale wiesz, że nie jestem tobą zainteresowany.
A nie wierzę, Matteo, ale przynudzasz. Myślałam, że jesteś nieco mądrzejszy. <laughs> Naprawdę myślałeś, że mogę się zabujać w kimś takim jak ty? Chciałam się z tobą spotkać, żeby Ambar zobaczyła nas razem. Miała tylko odnieść wrażenie, że jesteśmy razem, ale to wszystko, to był zakład.
Co?
Ach, nic, nieważne, tak? Matteo, daję ci ostatnią szansę. Jeśli zrobisz, co mówię, dostaniesz nagranie i odzyskasz Lunę. Zgadzasz się czy nie? Matteo, nie mam całego dnia, tak czy nie?
Matteo, nie mów mi, że się zastanawiasz. Nie możesz pozwolić jej się szantażować, serio.
Simon, nie masz czegoś ciekawszego do zrobienia? Bo naprawdę mnie już męczysz. On potrafi sam podejmować decyzje. Jak będzie?
Słuchaj.
Nie.
Posłuchaj. Jeśli to jedyny sposób, żeby zdobyć to nagranie, to dobrze, zgadzam się na to.
Hmm?
Ale radzę ci, żebyś dotrzymała umowy.
Matteo!
Cieszę się, że w końcu poszedłeś po rozum do głowy. Nie pożałujesz tego. Niedługo dam ci znać, kiedy i jak działamy. To przyjemność robić z tobą interesy.
Okej. Dobra, dwie sprawy. Tak. Po pierwsze, sorry, nie zatrzymałem jej. Serio.
Spoko, nie szkodzi.
A po drugie, czemu się na to zgodziłeś, Matteo? Po co?
Stary, nie miałem innego wyjścia, okej? Jeśli nie zgodzę się na to, co mówi i nie będę udawał przed Ambar, że jestem z nią, w życiu nie da mi nagrania.
A co jeśli i tak ci go nie da?
Nie wiem, nie mam pojęcia, co wtedy zrobię. Ale dobrze wiesz, że jestem w stanie zrobić wszystko, co trzeba, żeby odzyskać Lunę.